Sądzi o obywatelach RP?
No, Stowarzyszenie Obywatele RP, niestety działające w granicach prawa, są osobnikami, którzy no cóż, co miesiąc, a także tutaj na miesięcznicach smoleńskich, ale także na innych wydarzeniach pronarodowych, patriotycznych, ciągle pokazują ten swój taki kurs bardzo prounijny, można powiedzieć czasem nawet na granicy antypaństwowy. No, nie mam pozytywnej opinii na temat tej organizacji. Tak jak mówię, często graniczą na tym takiej granicy propaństwowości, antypaństwowości. No.
A co sądzisz o liderach w ogóle tego całego ruchu? No w tej chwili to są chyba Frasyniuk, Lech Wałęsa, pseudonim Bolek, może ludzie z Nowoczesnej.
No to są szczególnie pan Frasyniuk, no niegdyś faktycznie symbol, tak samo jak Lech Wałęsa, symbol Solidarności. Dziś niestety są to symbole, ale przez własne czyny, takiej właśnie właściwie antysolidarności. Są to symbole tej degradacji tego ruchu społecznego, do którego faktycznie można było się odwoływać. Ja jako młody człowiek faktycznie patrzę na Solidarność przez pryzmat Lecha Wałęsy, właśnie Bolka, człowieka, który jednak tej władzy komunistycznej się jednak poddał, podpisał tą lojalkę i cóż, i do dzisiaj kłamie, tak? I nie umie się przyznać do prawdy. I to jest właściwie zaprzeczenie całego ruchu i całej idei Solidarności. No uważam, że ten człowiek dzisiaj, tak samo jak Frasyniuk, działają na niekorzyść tego symbolu ruchu solidarnościowego. I jak my, jako młodzi ludzie, mamy patrzeć poprzez pryzmat takich ludzi na tamten ruch, jakby nie patrzeć wybitny w owym czasie.
To skąd się bierze tyle osób, które mają tutaj na sercach naklejonego Lecha Wałęsę? Jakieś resortowe dzieci? Osoby, które straciły coś na tym, że PiS teraz doszedł do władzy?
Myślę, że po części tak, ale z drugiej strony są to też ludzie, którzy zapatrzeni są jednak i słuchają tej propagandy, która przez lata była toczona na antenach przede wszystkim TVN-u, także poprzez gazety typu Newsweek czy Gazeta Wyborcza. To są ludzie pod dużym wpływem propagandy. Ta propaganda bardzo nasiliła się po 2015 roku, odkąd Prawo i Sprawiedliwość przejęło władzę. No i cóż, grają tak, jak zagra im propaganda, tak naprawdę, no, trzeba to powiedzieć, proniemiecka.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Czołem Wielkiej Polsce.
Czołem.